W ostatnich dniach głośno zrobiło się o sprawie Xayoo, znanego streamera, który stał się obiektem kontrowersji po ujawnieniu screenów z jego rozmów z piętnastoletnią dziewczyną.
Nie chcesz może odsunąć majteczków delikatnie? Taka soczysta pupcia, szkoda, że majteczki ją zasłaniają. Nie, po prostu mam blokadę. Rozumiem, perełko, nie musisz się wstydzić. Może tak delikateńko, tak tyci tyci, pomalutku. Nie chodzi o to, że się wstydzę, tylko no po prostu. Poproszę, to moje marzenie.
I choć sprawa już na samym starcie wzbudziła ogromne emocje wśród internautów, to sposób, w jaki Xayoo w późniejszym czasie odpowiedział na krytykę, wywołał kolejne kontrowersje. Bo na początku korzystał z karty idę na terapię, wiem, że jestem zaburzony i trzeba to naprawić. I już wtedy wydawać by się mogło, że faktycznie wyraził skruchę. Ogłosił nawet, że usuwa się w cień i robi sobie przerwę od internetu, po czym po bardzo krótkim upływie czasu zapytał, czy może już wracać. I to było preludium tego, co miało się wydarzyć, a co właściwie dzieje się cały czas. I bardzo szybko w zastępstwie za przeprosiny czy konstruktywną obronę całej sytuacji postanowił odpowiedzieć satyrycznymi postami i odpowiedziami na Xie, które kompletnie bagatelizowały cały temat, na czym paradoksalnie zyskał w oczach swojej widowni. Ten styl bycia był z nim po prostu transparentny. W ekspresowym tempie z udawanej skruchy przeszliśmy do teatrzyku żenady i obracania całej sytuacji o sto osiemdziesiąt stopni. Tym samym równie błyskawicznie zmieniła się jego narracja, co było wygodne i przyjazne dla wszystkich osób, które od początku afery uważały, że Xayoo to właściwie nie zrobił nic złego, prawda? Jednak takie podejście, jak i reakcje niektórych internautów w oczach wielu osób stało się elementem większego problemu, który dotyczy współczesnej kultury internetowej. Zjawisko to nie jest odosobnione. Coraz częściej zamiast poważnych rozmów na temat granic w internecie, odpowiedzialności za swoje działania czy ochrony młodych osób przed nieodpowiednimi zachowaniami, widzimy bagatelizowanie takich spraw, nie wspominając już o rzucaniu się na drugą stronę, no bo jak tak można rozliczać biednego dorosłego faceta za to, że świadomie manipulował piętnastoletnim bachorem, a tej dziewczynie to nikt przecież nie powie, że skoro z nim pisała w taki, a nie inny sposób, to jest zwykłym szonem i nie ma szacunku do siebie. Czy dziewczyna ta pisząc z Xayoo zrobiła coś, czego nie powinna była robić? No oczywiście, że tak. Jej rodzice jak najbardziej powinni się taką sytuacją zainteresować, a do odpowiedniego podejścia do tematu przejdziemy później. Sprawy, które powinny budzić społeczną refleksję, często zostają sprowadzone do poziomu dramy, coś, co można przeżyć, jakoś funkcjonować dalej, przeprosić, ogłosić pójście na terapię i wrócić do normy. Wspomniane zachowanie Xayoo, choć początkowo może wydawać się niewinne lub niegroźne, bo przecież jego ironia i żarciki są przezabawne, jest kolejnym przykładem na to, jak w internecie mogą się zacierać granice między poważnymi naruszeniami a kontrowersyjnymi dramami, jakich wiele. W efekcie niejednokrotnie spotykamy się z sytuacjami, w których młodzi widzowie zachwyceni postawą takiego Xayoo przyczyniają się do normalizacji groomingu i innych nieakceptowalnych zachowań. I dzisiaj spróbujemy przyjrzeć się temu problemowi szerzej. Chciałbym wam pokazać, jak bardzo łatwo dochodzi do sytuacji, w których niemoralne zachowanie w sieci staje się czymś normalnym, bo przecież jest tylko w internecie. Skorzystam również z reakcji, które pojawiły się pod moim postem na Xie w tym temacie, które momentalnie pokazały, że jeśli nie narzygam na jakąś losową, młodą dziewczynę za to, że z xayoo pisała, to od razu oznacza, że jestem białorycerzem. Babom wszystko wolno, a biedni mężczyźni są prześladowani za swoją zdrową seksualność.
Fajne, ale mogło być fajniejsze. Już bywały lepsze, na pewno potrafisz. To może następnym razem będą lepsze. Aha, myślałem, że mnie kochasz. Chilluj, byłam z pieskiem. Wysyłam mu kolejne zdjęcie. No lepsze. Ale potencjał drzemie większy. Co ty gadasz, że mi nie zależy? No to rozbieraj się, maleńka. No co ty tak szybko? No tak, tak, musimy zrobić. Zaufaj mi, ja bym cię nie oszukał. Ufam ci, ale słuchaj, wziąłem tabletkę na spanie, już ledwo na oczy patrzę, ale zobacz, jak cię odpisuję, już spać powinnam. No to póki nie śpisz, jesteś zdolna do działania. Ale śpiąca jestem bardzo, bardzo, bardzo. Ale wciąż świadoma i trzeźwa, o co nam chodzi. To twój moment, dziewczyno, masz misję do wykonania.
Zdrową seksualność. Nic nie jest czarne albo białe, a do jednej jak i drugiej strony postaram się podejść najbardziej obiektywnie jak tylko mogę. Skupimy się więc na tym, jak takie sytuacje wpływają na społeczne postrzeganie problemów związanych z groomingiem, czyli manipulanckim i nieodpowiednim nawiązywaniem relacji z młodymi osobami. Porozmawiamy z tej okazji o tym, jak brak konsekwencji za takie zachowanie oraz błędne podejście do odpowiedzialności mogą przyczynić się do długofalowych skutków społecznych i rozwadniania tak poważnego problemu, jakim w tym przypadku jest grooming. Jak to się dzieje, że coś tak szkodliwego i obrzydliwego staje się w pewnych kręgach akceptowalne, a nawet po prostu zabawne? Jest kolejną okazją do świetnych żarcików z jakiejś głupiej dziewczynki, co dała się nabrać na to, że takiemu xayoo zależało. O tym i nie tylko o tym szerzej sobie porozmawiamy, także zapraszam. Podstawowe pytanie brzmi, dlaczego w ogóle powstał ten film? Skoro od ujawnienia tych screenów, jak i przyznania się do winy przez autora niesmacznych wiadomości minęły już dwa tygodnie. Powód jest bardzo prosty i nie jest nim sam xayoo, bo to dyskusje internautów w tym temacie skłoniły mnie do tego, żeby nagrać ten materiał i podkreślić, co w tej historii najbardziej mnie frustruje. Bo jeśli o samego xayoo chodzi, to trzeba przyznać, że ten umiejętnie porusza się na Xie, pozbawiając całą sprawę poważnego wydźwięku za pomocą swoich postów i odpowiedzi na krytyczne komentarze. Ma to na celu drwić z tego, co się stało, a jednocześnie zostawił sobie parę obszernych wpisów, w których w miarę możliwości zupełnie na poważnie odnosi się do swojej roli w tym wszystkim. Do tego, że faktycznie jest zaburzoną osobą, do tego, że ma problem, który musi rozwiązać u specjalisty ale nie zamierza z tego powodu przesadnie się kopać, więc gdybyście chcieli zarzucić mu, że nie traktuje tego poważnie, to albo przyzna wam rację, albo was wyśmieje, albo przypomni, że przecież już się do tego odnosił, więc teraz trzeba dać mu spokój. I nie chodzi tutaj o to, żeby w kolejnym YouTube'owym filmiku skupiać się tylko na nim, bo to już było. Innym problemem, który w tej historii dał o sobie znać, jest to, jak podchodzi do tego wielu internautów, czy po prostu fanów Xayoo. I to jest niesamowite. W moim poście na Xie, w którym odpowiedziałem na post jakiegoś chyba fanowskiego konta Xayoo, przy jego większych zasięgach zaczęło się roić od zbulwersowanych chłopców. Chłopców, którzy nie mogli znieść myśli, że mógłbym tego Xayoo o cokolwiek obwiniać. W poście zwróciłem uwagę na to, jak niektórzy bez zawahania stwierdzali, że skoro dziewczyna miała piętnaście lat, to wszystko jest okej i podkreśliłem, że właśnie dlatego irytuje mnie wiek zgody w Polsce. Według mnie przy okazji takich historii większość osób wyciera sobie tym mordę, jeśli jest to im akurat na rękę. Do tego wspomniałem o tym, jak wszyscy rzucili się na tę dziewczynę, broniąc przy tym Xayoo, co też mi się za bardzo nie spodobało, bo gdyby faktycznie pisał tak z jakąś starszą dziewczyną, to nie byłoby pola do dyskusji. Jednak przy nie tylko różnicy wieku, ale i fakcie, że dziewczyna miała dopiero piętnaście lat, to po stronie Xayoo powinna leżeć decyzja o niewchodzeniu w interakcję z taką osobą. Podobno o jej wieku nie wiedział, ale po pierwsze to po Pandorze wszyscy influencerzy dostali raczej wyraźny sygnał, żeby na takie historie uważać. Napisać do ciebie może osoba w każdym wieku i warto zadbać nawet o swój interes, upewniając się, że nie piszesz z bardzo młodą osobą. Może się nie zorientował pisząc z nią, bo mentalnie wydaje się być na tym samym poziomie, a po drugie, może i nie wiedział, może i przyznał później, że faktycznie to nie jest odpowiedni wiek na takie rozmowy, ale jeszcze później, jak już robił sobie z tego jaja, nazywał to wszystko prześmiewczo takim tyci groomingiem, takim tyci tyci groomingiem, takim malutkim, albo odpowiada komuś w ten sposób.
Tak całkiem bez kapy to podziwiam fakt, że dalej jesteś sobą i nie sypiesz na głowę popiołu tylko dlatego, żeby uratować P R i współpracę. Jesteś popularny i korzystałeś z tego, że małolaty za kontakt z influencerem zjadłyby spod siebie gówno. Jesteś autentyczny, pozdro byku wiadomo. Co to za internet, jak nie można ścisnąć pompy z malolaty, która wystawia dupsko losowym ludziom, bo tak ją nauczyli internetowe polna G Q, które dziś najbardziej mnie próbuje umoralniać.
Więc cholera wie, czy faktycznie uważa, że zrobił coś złego, a dziewczyna była za młoda, czy może od samego początku robi sobie jaja z całej sprawy, biorąc pod uwagę nawet te niby poważne wpisy. Tych jednak było mniej, a tych bagatelizujących całą sprawę było o wiele więcej, co stanowi idealną pożywkę dla ludzi, którzy go zaciekle bronią. Abstrahując więc od samego Xayoo, zobaczmy, co dokładnie do powiedzenia mają osoby, które go bronią.
Pamiętajmy, że nawet trzynastoletnie k***ki mogą się r***ć po szkolnych kiblach i wysyłać nudesy, a ty faceciku nawet słowem nie piśnij. Ale jak ci po prostu się młode dupy, piętnaście, Podobają to feministyczny pluton egzekucyjny z jednostkami posiłkowymi z Kukoldwechry już czekają na ciebie.
Nie wiem, w którym momencie ja albo ktokolwiek zdrowy na umyśle mógłby stwierdzić, że trzynastolatki mogą robić te rzeczy, o których napisałeś i do tego według twojego wpisu mielibyśmy na to nie reagować, bo przecież zawsze wina facetów. I tak, gdybyśmy brali pod uwagę, że dorosły facet miałby cokolwiek robić z trzynastolatką lub wyciągać od niej nudle, to nie będę usprawiedliwiać tego gościa, bo dziewczyna sama chciała. Jedna jak i druga strona powinna ponieść konsekwencje. O tym, co ta dziewczyna wyprawia, powinni dowiedzieć się jej rodzice, a taki chłop, który skusił się na pre-order, siłą rzeczy poniesie surowsze konsekwencje. Trzeba być błaznem, żeby coś takiego porównywać, więc mam nadzieję, że ten wpis to zwykły twitterowy troll.
A dlaczego miałby trzymać w spodniach, kiedy skończy się prześladowanie mężczyzn za ich normalną, zdrową s***ść? Nie wiedziałem, że zdrowe jest spermienie do piętnastki, od której próbujesz wyżebrać nudle. Trochę godności. Nie, wina faceta, że była kurwą. Jak zawsze.
Przypominam, że nie mówimy o jakiejś marzenie za sto złotych w paszczu z Roxy, tylko o piętnastoletniej dziewczynie, której przydałoby się dosadnie wytłumaczyć, z jakimi konsekwencjami lub zagrożeniami wiąże się sytuacja, w której pisze w taki sposób z obcą osobą lub co gorsza wysyła jej intymne zdjęcia, nawet jeśli wydaje jej się, że zna tę osobę, bo to przecież idol z internetu. Bo bez odpowiedniej edukacji w akompaniamencie bezstresowego wychowania wychodzą później takie bezmyślne hefalumpy. I owszem, sama wpakowała się w tę historię, ale bohaterowi ostatnich zdarzeń nikt nie kazał odpisywać, a już szczególnie w taki sposób prosząc się o te zdjęcia z gracją największej stulei, jaką w życiu widziałem.
Kobieta zawsze za kobieta stanie, a facet będzie bialorycerzyl i traktował biedna krzyzniczkę jak dziecko. Reminder, że piętnastolatki są wystarczająco inteligentne, żeby nie wysyłać nagich zdjęć do youtuberów.
No właśnie problem w tym, że niekoniecznie. Jasne, nie oznacza to, że nagle uważam, że wszystkie tak robią, ale nie rozumiem, dlaczego aż tak na siłę bronicie się przed faktem, że w tym wieku przeważnie robi się głupie rzeczy. Bo głupie pomysły przychodzą do głowy i samo to zjawisko jest normalne. Druga kwestia to, co z tym zrobimy dalej. Czy nauczymy się na błędach i czy rodzice zareagują w odpowiedni sposób, żeby przeciwdziałać takim zachowaniom. Wielokrotnie wspominałem na innych filmach w ogólnej tematyce nagminnej seksualizacji treści w internecie, że popularyzacja O F A czy takich postaci jak Fagata jest szkodliwa dla młodych osób z uwagi na kompletne wypaczenie tego, jak postrzegamy świat i swoją rolę w nim. Oczywiście, w tym samym poście nie narzygałem na nią, mówiąc, że jest dziwną, więc od razu robi to ze mnie białorycerza. Genialne.
Jak już zmienicie wiek zgody na osiemnaście, to będzie tak. siedemnaście lat i trzysta sześćdziesiąt cztery dni, ty jeba pedo. osiemnaście lat, okej, jest ok, ale tylko jak masz max dwadzieścia trzy lata, bo jak masz trzydzieści lat i rozglądasz się za osiemnaście stkami, to jesteś p***. Świat klaunów.
W moim poście odnosiłem się do tego, jak autor wpisu bronił Xayoo już w pierwszym punkcie tym, że dziewczyna miała piętnaście lat, więc hehe legalna. Wytaczasz mi teraz argument, który mogłaby mi wytoczyć pani z Żabki, kiedy dzień przed osiemnastką chce kupić piwo. I nie, nie mówiłbym tak samo, gdyby wiek zgody wynosiłby osiemnaście lat. Dziękuję za to szalenie nieprecyzyjne wciskanie mi tego, co mógłbym wtedy powiedzieć, ale niestety nie trafiłeś. W tym wpisie podkreślam, jak absurdalny jest dla mnie wiek zgody w Polsce, bo nieważne, czy masz czternaście czy piętnaście lat, nadal jesteś jeszcze dzieciakiem Jeśli nie widzisz problemu w tym, że chłop krótko przed trzydziestką interesuje się piętnastką, to nie widzę dla ciebie ratunku i wiem, że jakkolwiek bym ci tego nie próbował wytłumaczyć, to i tak by nie dotarło.
A mnie wkurza, że ludzie myślą, że piętnastolatki nie mają mózgu i nie umieją samodzielnie myśleć i oceniać sytuacji. I że gdy skończy się osiemnaście lat, to nagle odblokowujesz myślenie.
Ale tu nie chodzi o jakieś mityczne odblokowanie myślenia, gdy ma się osiemnaście lat. Na tym etapie życia podejmuje się wiele decyzji, często niekoniecznie dobrych, i to, jaką osobą będziesz w późniejszych latach, zależeć będzie od tego, jakie wnioski na tej drodze już wyciągnąłeś. A może nawet do pewnych rzeczy nigdy nie doprowadziłeś, bo już miałeś na tyle oleju w głowie, żeby niektórych rzeczy w ogóle nie robić. I to takie dziwne, że perspektywa piętnastolatki na jej pierwszy kontakt z osobą popularną jest wypaczona. Takie dziwne, że się tym jara i może przez to być naiwna? Jasne, wpada w bardzo głupie sidła, które sama na siebie zarzuciła na początku. Pewnie w przyszłości to sobie uzmysłowi, ale jeszcze raz powiem, to nie znaczy, że ta druga strona ma z tego korzystać, jak gdyby nigdy nic.
A czemu miałby trzymać? Mężczyźni lubią młode kobiety i nie ma w tym nic złego.
Ta, młode kobiety, a nie piętnastki, które dopiero z podstawówki wychodzą. Dziewczyna w tym wieku przechodzi intensywny rozwój na wielu poziomach: fizycznym, emocjonalnym i poznawczym. To okres, w którym zachodzą liczne zmiany w jej ciele, sposobie myślenia oraz w relacjach z innymi ludźmi. Jest to czas przejściowy między dzieciństwem a dorosłością, kiedy młoda osoba zaczyna bardziej świadomie kształtować swoją tożsamość, a także zdobywać nowe umiejętności społeczne i intelektualne. I miksowanie tego z takim rodzajem relacji z dorosłym człowiekiem, który ma to już za sobą, to coś obrzydliwego, po prostu. No i Xayoo niby wspomina w pierwszych postach, że wiek ten faktycznie nie był odpowiedni do tego, jak ta relacja wyglądała, ale na ile można traktować to na serio, skoro zaraz później z ludźmi, którzy ewidentnie nie podchodzą do tego na poważnie i nie widzą w tym nic złego, żartuje sobie, że ha ha ha, małolat zgrumiony, dzień zaliczony, albo że co to za internet, w którym nie można beki pocisnąć z małolaty, co dupy daje każdemu. Wystarczy w trakcie całego zamieszania odhaczyć post, w którym wielce podkreśla się, że się pieniążki na akcję charytatywną wpłaciło. To dzięki temu zostanie to podkreślone przez jego własnych widzów, jakby to cokolwiek w tej sprawie zmieniało. No ale post ten i tak jest jedną wielką nieścisłością. W drugim punkcie czytamy, że to dziewczyna jako pierwsza chciała go uwieść, wysyłając mu roznegliżowane zdjęcia, kompletnie ignorując fakt, że potem to już on sam wypisywał i męczył tę dziewczynę o te zdjęcia, manipulując przy tym jej emocjami, wprawiając ją w poczucie winy, do czego sam się przyznał, gdy pisał o tym, że miał w dupie tę dziewczynę. Trzeci punkt mówi o tym, że Xayoo przyznał się do winy i podjął się leczenia, ale jakiej winy, skoro główny punkt w dyskusji jest taki, że nic złego nie zrobił, co jest zawarte na tej samej grafice. Do czego miał się przyznać, skoro nic złego nie zrobił, co? Czwarty punkt ponownie kłóci się z tym, co sam zainteresowany przyznał na Xie, kiedy wspomniał o tym, że nie traktował tych osób nawet jak ludzi, więc wniosek o zaangażowaniu w rozwój relacji i rzekomy brak chęci wykorzystania jej to bzdura. O piątym punkcie to już nawet nie będę mówił, skoro to akurat było mocno w jego interesie, żeby ta rozmowa nie wyciekła z oczywistych względów. Sami widzicie, jaki jest efekt. No ale czy po jego widowni, jak i po nim samym można się spodziewać czegoś więcej w tej historii? Ludzie są na niego wyraźnie wściekli, bo najzwyczajniej w świecie odjebał i krótko po tym, jak niby przyznał się do winy, szczyci się słynnym ratio, które polega na tym, że jego odpowiedź ma więcej polubień niż oryginalny komentarz. I tak, to może być zabawne, ale może niekoniecznie w tej historii, w której na serio grubo poleciałeś i jeszcze robisz sobie z tego okazję na kolejny festiwal komedii, który bawi tylko ciebie i twoją niedojrzałą widownię, Xayoo. Właśnie takimi działaniami przyczyniasz się do przestawiania granicy, jak i do normalizowania rzeczy obrzydliwych, które ludziom coraz bardziej zaczynają być obojętne. Może to przesyt spowodowany tym, jak Pandora została poprowadzona i że ludzie się do niektórych rzeczy przyzwyczajają, a może to znak, że faktycznie, Marcinku, trzeba było odpocząć sobie od internetu nieco dłużej. Jak dla mnie to zdecydowanie za krótkie miałeś to L cztery. A dla was, jak zwykle mówił oczywiście Piotrek Parking. Piotrek Parking.
Krzyczą dzisiaj mężatki. Tak zmieniłem to na ten film, bo to by w tym kontekście dziwnie zabrzmiało.
Piotrek Parking, chętne matki, fajne sąsiadki, luksusowe zegarki. Jak oktopus wezmę cię w swoje macki. Bardzo serdecznie pozdrawiam również ziomka, który w odpowiedzi na ten mój post na Xie wysłał mi coś takiego. Z cebulką chcesz czy bez? Śmieciu pierdolony i siusiak w bułce od hot doga. To śmieszne, mój kolega z podcastu się zaśmiał, a potem powiedziałem, że to mi wstawili i już powiedział, że mu się głupio zrobiło, także to ci się udało.